CTE Carbotech Engineering. Światowe wydatki na ochronę środowiska sięgają setek miliardów dolarów rocznie. Według ostatnich statystyk w samej tylko Polsce na ten cel przeznacza się około 11 miliardów złotych. Z tego blisko 67% środków zostaje przeznaczonych na gospodarkę ściekową i ochronę wód. W kraju pracuje około 3200 oczyszczalni ścieków komunalnych. Niestety kanalizacja nie obejmuje aż 38% mieszkańców Polski. W skali globalnej statystyki Organizacji Narodów Zjednoczonych są przerażające. Wynika z nich, że aż 90% ścieków z krajów rozwijających się trafia do wód powierzchniowych. Odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku Polski i świata jest opracowanie efektywnej i nowoczesnej technologii biologiczno-mechanicznego oczyszczania ścieków. W tej dziedzinie znakomity system oferuje polska firma z siedzibą w Szczecinie CTE Carbotech Engineering. Przedsiębiorstwo działa w sektorze ochrony środowiska od ponad 20 lat. Obecnie głównym obszarem działalności firmy jest projektowanie, budowa i eksploatacja oczyszczalni ścieków i kanalizacji sanitarnych.
Dotychczas zrealizowaliśmy ponad 40 obiektów w oparciu o nasze rozwiązania patentowe.
W ofercie firmy znajdziemy dwa zasadnicze typy oczyszczalni. Pierwszy to kontenerowe oczyszczalnie ścieków typu ECO-WGB o wydajności do 300 m3 na dobę, co zgodnie z normami zużycia wody według Unii Europejskiej zaspokaja potrzeby około 3000 mieszkańców. Z kolei typ MGD to żelbetowe oczyszczalnie ścieków o przepustowości od 300 do nawet kilkunastu tysięcy metrów sześciennych na dobę, co odpowiada potrzebom kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Produktem odpowiednim dla osiedli mieszkaniowych, gmin, przedsiębiorstw, szkół, a w skali światowej mogącym przyczynić się do rozwiązania problemu gospodarki ściekowej krajów rozwijających się, są kontenerowe biologiczno-mechaniczne oczyszczalnie ścieków typu ECO-WGB. Korzystając z wieloletniego doświadczenia fachowej i specjalistycznej kadry technicznej, przy współpracy z jednostkami naukowymi i placówkami badawczymi, firma opracowała i opatentowała rozwiązania techniczne i technologiczne umożliwiające wykonanie oczyszczalni w formie kontenerowej. Niemal wszystkie elementy oczyszczalni umieszczane są wewnątrz zbiornika, co skraca czas montażu do minimum i nie wymaga budowy dodatkowych obiektów kubaturowych. Oczyszczalnia pracuje w bardzo skutecznej technologii osadu czynnego, a dzięki praktycznym rozwiązaniom możliwe jest połączenie kontenerów w zespół zbiorników, zwiększając tym samym przepustowość oczyszczalni. ECO-WGB to energooszczędne i wysokosprawne rozwiązanie, które może być w krótkim czasie zamontowane w każdych warunkach gruntowych i dostosowane do indywidualnych potrzeb inwestora.
Małe i średnie miasta szukające rozwiązań dla większej ilości mieszkańców skorzystać mogą z technologii typu MGD, czyli żelbetowej oczyszczalni ścieków. Obiekty te pracują na zasadzie osadu czynnego, nisko obciążonego i występują jako przepływowe lub sekwencyjne. Oprócz reaktora MGD zespół obiektów oczyszczalni stanowią punkt zlewny ścieków dowożonych, wyposażony w zbiornik retencyjny i kontenerową stację zlewczą z pełną kontrolą oraz rejestracją dostawców. Zintegrowane urządzenie do mechanicznego oczyszczania ścieków, wyposażone w układ do separacji skratek, piasku i tłuszczu. Zbiornik tlenowej stabilizacji osadu, urządzenia do odwadniania osadu, np. workownica, wirówka lub prasa osadu, stacja dmuchaw oraz układ dezodoryzacji powietrza. Dla obsługi obiektu stawiany jest także budynek socjalno-techniczny. Nieprzerwaną pracę oczyszczalni gwarantuje agregat prądotwórczy. Zarówno przy oczyszczalniach EcoWGB, jak i MGD firma CTE Carbotech Engineering SA oferuje swoim klientom stały monitoring i sterowanie funkcjonowania oczyszczalni przez internet z każdego miejsca na świecie.
W naszej pracy kierujemy się standardami wyznaczonymi przez Zintegrowany System Zarządzania Jakością ISO 9001 i ISO 14001.
Skuteczność technologii opracowanych i stosowanych przez CTE Carbotech Engineering potwierdza szereg realizacji na terenie całej Polski. Konkurencyjność rozwiązań firmy doceniło także Polskie Ministerstwo Środowiska, przyznając firmie tytuł laureata Green Evo, akceleratora zielonych technologii.
Plany na następne lata zakładają dalszy rozwój spółki poprzez zwiększenie usług w zakresie projektowania i budowy oczyszczalni ścieków o większych przepustowościach z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii, jak również przejmowaniem istniejących obiektów oczyszczalni ścieków do eksploatacji. Planuje się budowę oczyszczalni na rynku krajowym, jak również na rynkach zagranicznych. Zapraszamy do współpracy.